To może być najlepszy dowód na to, jak potężna może być siła natury. Daj mi kilka minut, a pokażę Ci, jak dramatyczne wydarzenia sprzed wieków odcisnęły piętno na historii ludzkości. Opowiem Ci o świecie, który został niemal całkowicie zmyty z powierzchni ziemi, o cywilizacji, która straciła szansę na rozwój, o tragedii, która dotknęła niemal każdego żyjącego człowieka. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się życiu przed potopem Noego. To były czasy, kiedy zniszczenie większości ludzkości i świata przez wodę oraz zagłada cywilizacji były wydarzeniami, które zmieniły bieg historii. Zapnij pasy, ponieważ historia, którą zaraz poznasz, jest równie fascynująca, co przerażająca. Zanim doszło do wielkiego potopu, który Biblia opisuje jako Boży reset dla ludzkości, świat wyglądał zupełnie inaczej niż dzisiaj. Było to miejsce pełne tajemnic, zamieszkałe przez ludzi żyjących setki lat, gigantów przemierzających ziemię oraz aniołów współistniejących z ludźmi. To była epoka niepodobna do żadnej, którą znamy z późniejszych opowieści historycznych czy archeologicznych odkryć. Potop Noego nie był przypadkowym zdarzeniem, ale zdecydowaną odpowiedzią na ludzkie niepowodzenia w przestrzeganiu boskich nakazów. Był to akt sprawiedliwości, mający na celu oczyszczenie świata z narastającej fali zła i dawanie nowej szansy dla reszty ludzkości. To katastrofalne zalanie miała na nowo zdefiniować, jak ludzie mieli postępować, ucząc przyszłe pokolenia o potędze, sprawiedliwości i miłosierdziu wszechmogącego Boga. Opowieści przekazane przez pokolenia mówią, że przed potopem świat był miejscem, gdzie technologia i kultura rozwijały się dynamicznie, jednak równie szybko rozprzestrzeniały się także zgubne wpływy. To właśnie te negatywne aspekty ludzkiej działalności sprowadziły na świat Bożą karę, która miała przynieść oczyszczenie. Przed wielkim potopem ludzkość zdążyła już osiągnąć znaczące sukcesy w wielu dziedzinach. Jednym z pierwszych i fundamentalnych osiągnięć było rolnictwo, co symbolizuje postać Kaina, który został rolnikiem. To właśnie on, jeden z synów Adama i Ewy, zainicjował rozwój osadnictw, zakładając pierwsze stałe miejsca zamieszkania, co było znaczącym krokiem w kierunku budowania zorganizowanych społeczności. Innym przełomem, który miał długotrwały wpływ na kulturowy rozwój ludzkości, było wynalezienie instrumentów muzycznych przez Jubala.
Opisany jako ojciec wszystkich grających na harfie i flecie, Jubal wprowadził muzykę jako formę sztuki i wyrazu, która przetrwała wszystkie epoki aż do dzisiejszych czasów. Technologiczne postępy również nie ominęły tego okresu. Tubal-Kain, przedstawiany jako pierwszy kowal, wprowadził obróbkę metali, co otworzyło drogę do rozwoju narzędzi, broni i innych metalowych przedmiotów, które zmieniały codzienne życie ludzi. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów tamtej epoki była niezwykła długość życia ludzi. Przykładem może być Metuzalem, który według zapisów żył dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć lat. Tak długie życie pozwalało na gromadzenie wiedzy i doświadczeń, które mogły być przekazywane przez wiele pokoleń, co znacząco wpływało na ciągłość i rozwój kulturowy oraz technologiczny. Te osiągnięcia, choć imponujące, były także tłem dla narastających problemów moralnych i duchowych, które ostatecznie doprowadziły do decyzji o oczyszczeniu świata przez potop. Codzienne życie ludzi przed potopem było zdominowane przez rodzinną i społecznościową dynamikę, z której Adama i Ewę oraz ich potomków można uznać za fundament. Po wygnaniu z Edenu Adam i Ewa zaczęli nowe życie, zakładając rodzinę, która stała się zalążkiem pierwszych ludzkich społeczności. Ich synowie, Kain i Abel, reprezentują pierwsze zróżnicowanie zawodów. Kain jako rolnik, uprawiający ziemię, a Abel jako pasterz trzody. Kain, po dokonaniu tragicznego czynu wobec swojego brata Abla, otrzymał wygnanie, które stało się początkiem kolejnego ważnego momentu w ludzkiej historii – budowy pierwszego miasta. Założył on miasto i nazwał je imieniem swojego syna, Henocha, co symbolizowało zarówno próbę zapomnienia o przeszłości, jak i budowania nowej przyszłości. To miasto stało się kolebką kolejnych pokoleń i świadectwem rosnącej skomplikowania ludzkich osiedli. Mimo postępu intelektualnego, który był wyraźnie zaznaczony w tamtych czasach, Biblia nie wspomina o znaczącej ewolucji fizycznej ludzi przed potopem. Postęp ten objawiał się przede wszystkim w zdobywaniu wiedzy i umiejętności technicznych, takich jak obróbka metali czy rozwój muzyki. Ludzie ci mieli być już od początku racjonalnymi i myślącymi istotami, zdolnymi do tworzenia i rozwijania kultury na poziomie, który znacząco przewyższałby późniejsze oczekiwania. To świadczy o głębokiej roli, jaką odgrywali w kreowaniu cywilizacji, mimo braku dowodów na ewolucyjne zmiany fizyczne.
Ta unikalna mieszanka intelektualnego postępu bez równoczesnych zmian biologicznych stanowiła fundament dla dalszych, choć tragicznie przerwanych, rozwojów ludzkości przed potopem. Przediluwialny świat charakteryzował się innowacjami, które znacząco wpływały na życie codzienne i rozwój cywilizacyjny ludzkości. Jednym z takich osiągnięć było wprowadzenie namiotów, które ułatwiały życie koczownicze, adaptując się do potrzeb ludzi przenoszących się w poszukiwaniu lepszych terenów dla swoich stad. Hodowla bydła również nabierała na znaczeniu, stając się fundamentem dla rozwijających się społeczności, dostarczając zarówno żywności, jak i surowców. Równolegle świat przed potopem doświadczał kulturalnego rozkwitu poprzez rozwój sztuk muzycznych. Muzyka, wprowadzona przez Jubala, służyła nie tylko rozrywce, ale również miała znaczenie ceremonialne i kultowe, co pozwalało na głębsze religijne i społeczne więzi między ludźmi. Na polu technologicznym rozwój narzędzi z miedzi i żelaza stanowił przełom, który umożliwiał wykonanie bardziej skomplikowanych i trwałych narzędzi oraz broni. Tubal-Kain, jako pionier w tej dziedzinie, przyczynił się do ulepszania technik obróbki i kształtowania metali, co miało ogromny wpływ na rozwój technologiczny ówczesnych społeczeństw. Kulminacją technologicznego i organizacyjnego geniuszu ludzi tamtych czasów była jednak budowa arki przez Noego. Arkę tę, zaprojektowaną do przetrwania globalnej katastrofy, zbudowano wykorzystując zaawansowane techniki stolarskie i inżynieryjne, co świadczyło o wysokim poziomie wiedzy i umiejętności. Noe, korzystając z dostępnych mu zasobów i wiedzy zgromadzonej przez pokolenia, stworzył konstrukcję zdolną przetrwać czterdzieści dni nieustającego deszczu, co było nie tylko świadectwem umiejętności budowlanych, ale i głębokiej wiary w słowa przekazane mu przez Boga. Te innowacje i wkłady w rozwój przediluwialnej ludzkości ukazują, jak zaawansowana była już wówczas cywilizacja, zanim została zresetowana przez potop. Świat przed potopem, pomimo swoich osiągnięć i innowacji, był także areną narastających problemów moralnych i duchowych. Centralnym punktem tych problemów było rozpowszechnienie grzechu, które ostatecznie doprowadziło do decyzji o zatopieniu świata. Przykładem skrajnego wybryku, który symbolizuje moralny upadek tamtych czasów, jest zabójstwo Abla przez jego brata Kaina. To wydarzenie nie tylko wstrząsnęło podstawami rodziny, ale stało się pierwszym z wielu aktów przemocy, które zaciemniały ludzką historię. Dodatkowym czynnikiem przyczyniającym się do zepsucia przediluwialnego świata były relacje między upadłymi aniołami a ludźmi. Według relacji biblijnych, anioły te, zwane również synami bożymi, nawiązywały kontakty z ludzkimi kobietami, co doprowadziło do narodzin Nefilim, gigantów opisanych jako potężnych wojowników.
Te hybrydowe istoty miały nie tylko niezwykłą siłę, ale były także nosicielami zaawansowanej wiedzy, w tym technologii wojennej. Wpływ tych istot oraz ich wiedza znacząco przyczyniły się do eskalacji przemocy i rozwoju środków walki, co dodatkowo destabilizowało już napięte stosunki społeczne. Te działania były postrzegane jako bezpośrednie wyzwanie rzucone Bożej woli i porządkowi stworzenia, prowadząc nie tylko do moralnego zepsucia społeczeństwa, ale i do technologicznego postępu, który był wykorzystywany w destrukcyjny sposób. Rozpowszechnienie grzechu i jego konsekwencje stały się kluczowymi czynnikami, które skłoniły Boga do zdecydowanego działania, mającego na celu oczyszczenie świata i przywrócenie pierwotnego porządku, co miało miejsce przez potop. Wśród rozpowszechnionego grzechu i moralnego upadku przed potopem istniały wyjątkowe postacie, które pozostały wiernie oddane Bogu, stanowiąc światło w otaczających ciemnościach. Abel, drugi syn Adama i Ewy, jest wspominany jako pierwszy męczennik. Jego oddanie i prawość zostały okrutnie zakończone przez zazdrosnego brata Kaina, co jednak tylko umocniło jego dziedzictwo jako osoby głęboko oddanej sprawiedliwym wartościom. Inną znaczącą postacią był Henoch, który żył w sposób tak zgodny z Bożymi przykazaniami, że nie zaznał śmierci, zamiast tego według Pisma został zabrany przez Boga, co jest interpretowane jako oznaka niezwykłego uznania i bliskości z boską istotą. Najbardziej jednak wyjątkową postacią tamtych czasów był Noe. Opisany jako człowiek sprawiedliwy i nieskazitelny w swoich pokoleniach, Noe był przykładem człowieka, który bał się Boga i był mu całkowicie posłuszny. Jego życie i działania stanowią centralny punkt biblijnej narracji o potopie. To właśnie Noe, będąc w głębokiej zgodzie z boskimi nakazami, otrzymał od Boga szczegółowe instrukcje dotyczące budowy arki statku, który miał ocalić jego rodzinę oraz przedstawicieli wszystkich gatunków zwierząt od zniszczenia, jakie miało nadejść. Jego niezachwiana wierność i posłuszeństwo w obliczu nadchodzącej katastrofy są dowodem na to, że nawet w najtrudniejszych czasach możliwa jest głęboka relacja z Bogiem i przestrzeganie Jego woli. Te postacie, mimo iż otoczone były przez społeczeństwo pogrążające się w grzechu i zepsuciu, wytrwale trzymały się zasad moralnych i duchowych, stając się przykładami wiary i oddania, które przetrwały próbę czasu. Na koniec tej podróży przez świat przed potopem Noego warto przypomnieć sobie, jak ważne jest pamiętanie o konsekwencjach, które niesie za sobą ignorowanie Bożych standardów.
Historia przedpotopowa służy jako przestroga, pokazująca, że odstępstwo od boskich przykazań może prowadzić do drastycznych interwencji, mających na celu oczyszczenie i reset. W obliczu tej historii zachęcam każdego z nas do refleksji nad własnym życiem i nawrócenia, do poszukiwania Bożej łaski i przebaczenia. Niezależnie od tego, jak daleko możemy czuć się od ideałów, zawsze jest możliwość zmiany i odnowienia naszej relacji z Bogiem. Dziękuję Ci za to, że poświęciłeś czas na obejrzenie tego filmu. Jeśli czujesz, że przesłanie to rezonuje z Tobą, nie zapomnij subskrybować naszego kanału, kliknąć dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnych nowych treści. Udostępnij ten film, aby więcej osób mogło usłyszeć tę ważną historię i dołączyć do naszego projektu ewangelizacyjnego. Niech Boża łaska będzie z Tobą i Twoimi bliskimi. Niech Bóg was błogosławi.